Hello, z tej strony Afro, a dzisiaj gramy sobie w Minecrafta. Tu jest Damian sobie biega, to jest nasz serwer. No i tyle. Aha, no właśnie, jeszcze game mode <laughs> Survival i możemy lecieć dalej. Najczęściej, to jest taki jeden odcinek, najczęściej będą się pojawiać live'y. Ale dzisiaj to taka wyłączność. No, tyle chciałem dopowiedzieć. Najpewniej pojawią się dzisiaj dwa odcinki. Ten i jeszcze jakiś. A jutro już będzie normalnie live, wszystko. No, to teraz chyba się tutaj zbuduję. Albo nie, tutaj jest chyba lepsze miejsce. Ktoś do mnie pisze, trzeba będzie zobaczyć. Kurde, kto to? Dobra, tutaj już sobie powoli zacznę robić dom. Okej. No to jak właśnie mówię, będą zazwyczaj live'y. Może raz na jakiś czas odcinek się pojawi, ale to raczej rzadko. I tyle chciałem dodać. Kurde. Kyky. Kolejni piszą. Ogólnie tutaj ogarniam też o co chodzi na tych serwerach, więc tylko mówię, że może być pikanie.
Ale mam tu jakieś cokolwiek początkowego. No, to tyle w tym krótkim odcineczku. Najpewniej będę już jakoś tak rozbudowany, mniejsze żelazo czy coś takiego, żeby nie zanudzać, a na live będziemy grać dalej. No to siema.